Witam serdecznie. Będzie, dzisiaj będzie o przeszłości dosyć dalekiej. To będzie o, o sprawach paszportowych. Tam wyszło pytanie w, w komentarzu, w jaki, w jaki sposób wyjechałem. No, co się zdawało nieprawdopodobne w tamtych czasach, <clears throat> otrzymać paszport. Więc opowiem, jak to, jaki tam cud był, ile w tym było szczęścia, ile sprytu i jak mi się to udało w sumie wszystko jakoś. Także raz, dwa, trzy do sedna sprawy. W siedemdziesiątym siódmym jeszcze byłem w drugiej klasie szkoły licealnej, chodziłem do liceum medycznego w Warszawie i przeniósł się do nas taki chłopak, Darek, do naszej klasy i zakolegowaliśmy się, on był starszy ode mnie o dwa lata i on był tym, on był w Szwecji poprzedniego roku na zarobek i wybierał się następnym, w następnym roku znowu na, na, na wakacje do Szwecji, żeby, żeby zmywać naczynia, nie, i żeby, żeby zarobić. Także on był tym, który mnie pierwszy w pewien sposób wciągnął w ten sam, w ten pomysł w ogóle, żeby, żeby, żeby można było wyjechać, bo nie miałem żadnych innych kontaktów, ani znajomości, ani możliwości, także, także on był takim pierwszym motorem napędowym za tym wszystkim. No, trzeba było mieć w tamtych czasach tak zwaną promesę. Promesa to było coś takiego, że masz na koncie sto trzydzieści dolarów i w ten sposób nasz rząd ewentualnie był chętny się zgodzić, żeby ci wydać paszport, bo znaczy, że się, że nie jedziesz uciec, że nie jedziesz tam żebrać, tylko że będziesz tam się utrzymywał. No i to było takim podstawowym warunkiem. Ponieważ ja nie miałem takich pieniędzy, ani nawet szansy otrzymać, to prosiłem moją ciotkę najpierw o pożyczkę. W ostatniej chwili się rozmyśliła i szczęśliwie miałem dziewczynę, z którą chodziłem. Jej mama, jak usłyszała, że, że ta pożyczka nie wyszła mi, to po prostu tak na miejscu pożyczyła mi pieniądze, wyjmując gdzieś tam z oszczędności swoich i, i mi zaufała, także po prostu uratowała mnie w ten sposób. No i złożyłem o pierwszy paszport. Miałem te sto trzydzieści na koncie, złożyłem o pierwszy paszport, ponieważ byłem dopiero, jeszcze byłem nieletni wtedy, e, musiałem mieć pozwolenie rodziców. Rodzice byli dawno po rozwodzie i, i nie widywali się, nie rozmawiali, także było to też duże zadanie, żeby ich zebrać w sądzie w jednym miejscu, żeby tam się podpisali zgodę, no i podpisali, jakoś tam ich zebrałem do kupy. Podpisali się, złożyłem mu ten paszport, no ponieważ byłem w liceum, to nie wyglądało to na jakiegoś uciekiniera, ani na jakiegoś tam podejrzanego wyraźnie. Także dostałem ten paszport pierwszy raz. Przepracowałem w Szwecji całe te wakacje. Także miałem już troszkę swoich pieniędzy i, i, i było mnie stać, żeby znowu złożyć następny paszport jeszcze raz. Także w, w roku następnym, na, w, w czerwcu, zaraz na, jakoś tak w, w, w czerwcu byłem znowu w Szwecji, byłem drugi raz, tym razem pojechałem z moją mamą. Była taka możliwość, to jest całkiem <laughs> osobna opowieść, że miała wyjść za mąż tam, ponieważ ja się już nauczyłem szwedzkiego, no to pojechałem razem z nią, żeby to, żeby to przypilnować i, i ten. Także byłem drugi raz w Szwecji. Chciałem w ogóle uciec do Szwecji, tam chciałem zostać. Chciałem emigrować tam i tak mi się podobało. Byłem zakochany absolutnie w kraju, było czysto, było spokojnie, byli ludzie bardzo przyjaźni, ufni, ba- bardzo mało ludzi w ogóle i, i no mówię, bardzo mi się podobało. Po prostu byłem całkowicie zakochany, dlatego się nauczyłem języka i tak się przygotowywałem, żeby już tam zostać, ale jak byłem z mamą, to, to jak, ma, jak nie wyszło to wszystko z tym małżeństwem i, i mama musiała wracać do Polski, to po prostu nie miałem serca, nie miałem sumienia, żeby jej powiedzieć, żeby sama jechała, ja zostaję. Bo, bo to miało i mogło mieć konsekwencje dla niej. Pracowała ona wtedy w, w, w Metronexie, to jest, to był handel zagraniczny, także ona wyjeżdżała z pracy czasami za granicę, nie często, ale wyjeżdżała. I tak to była taka możliwość, że mogli jej to odciąć, jak ja bym uciekł i, i no, mogła mieć w ogóle nieprzyjemności. Nie wiedzieliśmy, jakie mogą być konsekwencje, także no i sam fakt, tak powiedzieć mamie, no mama, ja spadam, nie? No, w tamtych czasach, mówię jeszcze, nie było żadnych nawet możliwości, że system się zmieni, czy że będę mógł wrócić do Polski, także taki wyjazd to było taki ostateczny i się zdawało, że to na zawsze, nie? Także nie, nie, nie powiedziałem, nie zostałem, pojechałem razem do domu z mamą. I jak tylko przyjechałem do, do, z powrotem i oddałem paszport, bo za każdym razem się zdawało paszport i się odnawiało od nowa, złożyłem o paszport jeszcze raz. Także, żeby, żeby spróbować jeszcze raz wyjechać samemu i, i uciec, nie? W, nie było, wszyscy się śmieli ze mnie, łącznie z moją mamą, z bratem, że z moją tą narzeczoną, narzeczoną, nie, nie narzeczoną, z tą dziewczyną moją, że to jest niemożliwe, bo już wtedy miałem dziewiętnaście lat, już byłem przedpoborowy, już dostałem karteczkę, żeby się stawić na, na komisję. No i w tym czasie miałem taką okazję, że pracowałem w sklepie spożywczym, którego wziąłem na spółkę, taki byłem współpartnerem, bo to był pierwszy taki, to chyba się nazywało wtedy akcyjny, czy no patrz, nie, nie pamiętam jak się to nazywało wtedy. No taki był, taka była prywatna inicjatywa pod, pod e, tym napisem Społem, było to niby Społem, Ale, ale to było prywatne, także taki był pan Witold, który, który mnie tam przyjął. Najpierw na próbę pracowałem, a później to wziąłem to sam na siebie, na, na, na połowę tego sklepu. Ja prowadziłem wino, taki wino, piwo i napoje i tam jakieś bombonierki, a on, a on miał ekspedientkę i prowadził resztę, tam kawę i cukierki i tam jakieś inne ciastka. Także byłem, miałem dobre zatrudnienie, miałem dobre zarobki. Wtedy jak, jak pracowałem dla niego, to już miałem sześć tysięcy złotych na, na miesiąc, a jak już pracowałem dla siebie, to jeszcze więcej. Także to było bardzo, wypaliło ten prywatny interes. No ale ja chciałem wyjechać, złożyłem ten paszport, także jak, jak przyszło, przyszedł czas na, na odebranie paszportu, no z ciężkim sercem, bo tak nie spodziewałem się, że mi dadzą. Pojechałem na Woli, miałem odebrać, mieszkałem na Woli w Warszawie, do, do tego komisariatu, czy to, co to było, taki budyneczek, tam na górze była mała salka, takich przepoconych klientów jak ja było bardzo dużo, bo to było lato i raczej, raczej wszyscy z nerwowości <laughs> chyba tak byli przepoceni tam. Tak mi się to tak zapamiętałem. No w każdym razie wszedłem do tego, do tego była moja kolejka, wszedłem, ten oficer siedział po cywilnemu za biureczkiem, miał mój paszport w ręku, miał przygotowany, wiedział, że ja przychodzę, no i pytania się zaczynają, no i oczywiście pierwsze o, o służbę wojskową. Nie? Ja udaję, zawsze dobrze byłem tak na, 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 na bieżąco, tak na szybko odpowiadać, także od razu udawałem takiego zdziwionego, że nie, ja dopiero we wrześniu mam tą na komisję, także jeszcze nie jestem po komisji, jeszcze nie jestem, nie, nie, no nie jestem powołany. Ja w tej chwili tylko na urlop jadę, ja pracuję, mam tutaj taką pracę bardzo dobrą, wprowadzę ten, ten sklep spożywczy, także ja tylko potrzebuję tydzień, tydzień urlopu, żeby tylko odpocząć trochę, bo jestem przemęczony i potrzebuję do Włoch na tydzień pojechać, także dlatego ten paszport proszę. No zaskoczył się z tą pracą wyraźnie i myślał, że, że było, chyba było to wyraźnie do odmowy, ale tak się zatrzymał na chwilę i mówi, a pokaż tą, tą karteczkę z, na, z wezwania na komisję wojskową. Ja mówię, no nie mam przy sobie, muszę, muszę przywieźć z, z domu dopiero. Mówi, no okej, przywieź, to pogadamy. Dobra, ja w taksówkę szybko wyleciałem stamtąd, mówię, czy jakaś taka promyk nadziei, no może, nie? Może coś będzie. W taksówkę wziąłem, kazałem mu czekać tam pod domem, to niedaleko było od, od tej komendy. Wróciłem, walę tam do tego biurka znowu, do tego biura. Wchodzę, inny oficer siedzi, jakiś inny człowiek. No i to było takie moje szczęście i takie moje myślenie od razu na miejscu. Jak zobaczyłem innego człowieka, od razu do niego walę całkiem z innej beczki. Mówię, że ten pan tutaj, co siedział przedtem, to powiedział mi, że mi wyda paszport, jak przedstawię tutaj ten papierek, że, że na komisję jestem wezwany wojskową. Wrzuciłem mu ten papierek na, na, na biurko, jeszcze tak, żeby dla pewności siebie, ja mówię, bo powiedziałem, gdzie on położył ten paszport, mówię, tu w prawej górnej szufladzie leży mój paszport na wierzchu na pewno, bo ja tutaj dopiero co byłem.
Zajrzał do szuflady, leży paszport. No okej, wziął ten papierek, dał mi paszport. <laughs> A ja z tym paszportem prosto na stację Pole <laughs> Zachodnią, Warszawa Zachodnia, wykupiłem <laughs> bilet na pociąg i drugiego dnia od razu wyje-, wyjechałem, żeby się nie rozmyślili, żeby się nie domyślili, żeby, żeby mnie ktoś tam nie zatrzymał. Także tak dostałem paszport i tak w ten sposób miałem ten taki ostatni krok, że sobie wyjechałem z, z Polski jakoś szczęśliwie przed tym poborem i, no i, i także zostawiłem mi ten sklep i wszystko. No mamie też nic nie mówiłem. Mama wyczuwała, bo, bo odprowadziła mnie i mówi, no cieszę się, że jedziesz, wiedziała, że jadę do Wiednia. Tak, tam pewnie sobie zarobisz i cieszę się, ale takoś mi tak smutno bardzo. Coś, nie wiem dlaczego, nic nie mówiłem, bo nie miałem po prostu sumienia jej powiedzieć, że ja nie wrócę i, i, poje-, i pojechałem do tego Wiednia. Pojechałem do Wiednia, tam, tam była siostra mojej tej, tej dziewczyny, z którą się bardzo dobrze znałem. Trzymałem jej syna do, do chrztu, także ona była w tym czasie w Polsce, także miałem, dałem mi klucze do mieszkania, pojechałem tam do pustego mieszkania, żeby, żeby mieć gdzie mieszkać. I, i tak się zaczęła przygoda z Zachodem, no i, i, i to takie były początki. Także no, tak otrzymałem paszport na wyjazd i tak, i takie miałem szczęście i, i trochę tam wygadany jestem, to tak na, jak to się mówi, na krzywy ryj, <laughs> jak to się mówi. No udało mi się. Także mam nadzieję, że Was zaciekawią takie historie, a jak było w Wiedniu i te inne sprawy, to następna opowiadka, opowiastka. No. Żegnam.